Wiersz Ładna historia. Do tego pokoju słońce zaglądało, kto by to utrwalił, byłby ozłocony. Niczego prócz czasu w nim nie brakowało, a okno tam było od zachodniej strony. Pamięć przechowała, co mogła z tych zdarzeń, ciepłą atmosferę, rozpalone twarze. Zegar tykał, miłe szeptano tam słowa, liść cykorii z końców spożywano wspólnie, od nagłej bliskości śliwką zdobna głowa bolała i bardzo tam było przytulnie. Pamięć przechowała smak słodki, nie gorzki, ogon jasnych włosów i bluzeczkę w groszki. Do tego pokoju słońce zna już drogę i na inne twarze przed wieczorem pada. Ja nic o tym wiedzieć już dzisiaj nie mogę, jaki to materiał na wiersz tam się składa.